Cześć ludziska, z tej strony Maxim. Dzisiaj przyjrzymy się w 15-minutówce FIFA 10. Ja, tak jak dobrze wiecie, ja nie jestem fanem gier piłkarskich, ja nie potrafię rozróżnić tych części, także ja może nie będę się wypowiadał tutaj o zmianach dotyczących tutaj FIFA 10 w porównaniu do innych części. Po prostu pokażę Wam, jak to tutaj wygląda od strony wizualnej. Jak wiecie, ja nie gram w tego typu gry, także ci, którzy będą zainteresowani, to sobie zobaczą, jak to wygląda. Z tego, co tutaj widzę, to tak naprawdę chyba serwery EA są wyłączone. Albo ja mam pecha, nie wiem. Prawdopodobnie serwery są z dziesiątką wyłączone. Tak to robią teraz w większości firmy. Wyłączają stare serwery. Także jak chcecie sobie pograć po sieci, to prawdopodobnie nie w tą grę. Mamy tutaj jakiś, widzę, tryb menadżerski. Mamy tutaj Zostań Gwiazdą, tryb turnieju, tryb imprezy. Ok, my sobie zagramy jakiś standardowy, szybki mecz. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Ok, mecz towarzyski. Wybierzmy stronę. Ja tutaj jeszcze może dopowiem z takich normalnych rzeczy. Ja tutaj widzę, że włączyła mi się z automatu Polska Liga, Ekstraklasa. Zobaczymy, jakie zespoły mamy w Ekstraklasie. Ja tutaj będę może przełączał, żeby Wam pokazać, co tutaj jest, a będę nawijał, o co tutaj biega. Na jednej konsoli możemy grać od 1 do 7 graczy. I praktycznie gra jest w 720p. Oczywiście gra posiada trofea z polskiej Ekstraklasy. Jak widzicie, mamy takie drużyny. Ja specjalnie wybiorę coś tutaj innego, żeby się nie pojawiali ludzie typu Kuba, za kim idziesz, Kuba? Także ja tutaj może zagram reprezentacjami. Wybiorę jakieś rewelacyjne, najlepsze na świecie reprezentacje. Zobaczymy, co my tutaj jeszcze mamy. Ba, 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 ba. Troszkę tych reprezentacji jest. Dobra, tak jak widzicie, troszkę tego jest. I zagrajmy zajebisty mecz marzeń. Niech to będzie, że zagra Rumunia. <laughs> Aj, zmieniłem. Widzicie, ja tutaj się mieszam. Dobra. Rumunia niech zagra, a z drugiej strony jak tutaj się to przełącza, jest taka możliwość, chyba nie ma możliwości. Jest możliwość, dobra. Reprezentację i wybierzmy na szybko, żeby nie przedłużać, też zajebistą drużynę Węgier. Także naprawdę drużynę z topowej półki. Chwilę wczytywania mamy, także tak jak to w FIFA bywa, możemy sobie tutaj polatać po tym boisku, strzelając bramki, a w poprzeczkę, jak to mówią, każdy głupek strzela w słupek. Ok, już możemy grać. Także przyjrzyjmy się, jak to tutaj wygląda od strony wizualnej. Ja może będę mniej komentował, bo jak wiecie, tutaj nasi znawcy od komentarzy będą tutaj czynnie komentować, bo gra jest z polskim komentarzem, tutaj z polskiej wersji językowej. Jak widzicie, Szpakowski i Szaranowicz będą tutaj nawijać.
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz, który razem ze mną będzie komentował dzisiejsze spotkanie.
Mamy nadzieję, że będzie to ciekawe widowisko.
Tutaj ciężko będzie mi, można powiedzieć, komentować z racji tego, żeby nie wchodzić im tak naprawdę w robotę.
Próbował, ale przechwytany, nie opanował.
Ja tutaj postaram się nie stracić bramki za szybko. Będę starał się wygrać, ale nie gram.
Obok kornera traci piłkę, brawo. Sędzia przerywa grę, rzut wolny.
<laughs> Pierwszy raz gram, można powiedzieć, w tą piłkę. Także nie mam pojęcia, jak to tutaj będzie. Da się tu podkręcać, ciekawe. Ale haha.
Piłka wychodzi na aut bramkowy i będzie wznowienie od bramki.
Kicha totalna. Zobaczymy dalej.
Nie dał sobie odebrać piłki ładnie. Dobrze i przejął.
Jak widzicie, mój poziom jest żenujący.
Torgele.
Ja niezbyt chętnie robię tego typu gameplaye z gier piłkarskich, jak dobrze wiecie, ale być może kogoś to zainteresuje, niech będzie, że ktoś zobaczy, jak ta FIFA 10 wygląda od strony wizualnej i tyle.
Silne dośrodkowanie, będzie dobra szansa. No i mają rzut rożny.
Czy animacyjnej.
Marica
I lecimy.
wybiega na pozycję.
100% sytuacja.
Uderza, ależ pięknie.
No i bramka. Udało mi się.
Uzasadniona radość.
Rumunii, Rumunii.
Pierwszy strzał, no i od razu gol.
Chyba obrońcy zaspali przy tej akcji, ale brawa dla napastnika za ten indywidualny popis.
Mamy tutaj też oczywiście powtórki.
Pierwsza bramka zdobyta została w 10. minucie.
Rumunia, żółto-niebiescy. Rumunia, żółto-niebiescy. No tutaj mi się nudzi.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Faul, wstawaj.
Seleshi.
Powiem szczerze, że nawet nie czaję tutaj tego sterowania, no znaczy się <laughs> nie pamiętam. Ja tylko skojarzyłem, że pod R2 mam bieganie, pod X mam podanie, jak to w każdej praktycznie piłce bywa.
Pusti.
I na kółku mam strzał, ale wiem, że tutaj też loby, inne pierdoły.
Mamy centrę. Stracili, ale odzyskali piłkę. Troszkę nerwowo, ale zażegnał i bezpieczeństwo.
Dobra, będzie rzut rożny.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Jak tu się zmienia ręcznie zawodnika? Ok, chyba na L1C.
Dobrze dograł. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Bramkarz tutaj się postarał. Dobra, nie chcę tego replaya. Dobra, teraz trzeba będzie pograć. Bez bawienia się tutaj klawiszologią.
Dobra główka. Jak on to zrobił? Kapitalnie obronił. No i strata piłki.
Niczym tytoń. A mówią, że tytoń niezdrowy, a widzicie, pomógł nam.
Dardaj. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobre, ofensywne wyjście.
Dobra jest.
Nie dał się minąć i przerwał ten groźny atak.
Fuck.
Naciskał obrońcę, ale bezskutecznie i będzie szansa.
Jak widzicie, niezbyt, niezbyt. <laughs> Z mojej strony.
Dardaj. Torgele.
Ale całkiem przyjemna piłeczka, czy dla fanów, czy dla właśnie ludzi, którzy od czasu do czasu lubią sobie ze znajomym pograć.
Rozpoczną grę od rzutu z autu. Dardaj. Torgele. Stracił piłkę, zachwiał się, ale nie upadł.
No i lecimy.
Wszedł tam zdecydowanie ślizgiem.
Aj, przejęcie.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Pusti.
Gra ciałem.
Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę.
Zasuwajmy przy linii rzutu wolnego.
No, przejął, ale nie opanował piłki.
Niestety za późno, ale dla nas wolne.
Będziemy mieli wrzut z autu.
Znaczy wolne out, ja też gadam. Widzicie, ciężko komentować i kuźwa grać,
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
bo niejednokrotnie się pierdoły gada.
Ależ tam się przedarł. Będzie strzelał?
I znowu fuks, nie ma jak rumuńskie
Powinien być remis po tej akcji.
Świetna sytuacja, ale strzał niecelny.
szczęście, dlatego zawsze gram Rumunią.
Dardaj. Torgele. Uderzenie.
No i znowu nasz bramkarz daje radę.
I będą mieli rzut rożny.
Mam nadzieję, że jeszcze jedną uda mi się strzelić.
Torgele. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie.
No teraz szybko dupa.
Marica.
Myślałem, że będzie jakiś fajny kontratak.
Gusti. Posyła w pole karne.
Wrzutka.
Po uderzeniu w poprzeczkę.
Jaki fuks.
Piłka wraca na boisko.
Mówiłem, rumuńskie szczęście, ludzie, grajcie Rumunią.
No troszkę przestraszony, ale zdołał wybić piłkę poza boisko.
<laughs> Także już powinno być 2-1 dla Węgrów. Ale <laughs> z racji mojego skilla, ale nie ma jak rumuńskie szczęście.
Dobra okazja. Realnie zablokował ten strzał. Gera. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
To mnie zawsze troszkę denerwuje, te autozmiana tego zawodnika.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Niekoniecznie zawsze mi się przełącza na zawodnika, który jest najbliżej piłki i którym ja chcę grać.
No szkoda, nie udało się opanować piłki. Dardaj.
Chłopaki się wywracają jak na crash testach.
Rad. Marica.
No i faul.
Był faul i rzut wolny.
I znowu kiepsko wykonana rzecz <laughs> tutaj w moim wydaniu.
Gera.
Także za bardzo się ze mnie nie śmiejcie. Na pewno jakbyśmy kiedyś mieli grać w jakąś grę sportową, to na pewno złoicie mi dupsko.
Ładne podanie. Jest szansa, ale spudłował.
Ja się nie czuję dobrze w tego typu grach.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Vadócz. Seleshi. Torgele. Vadócz. Przekazał piłkę partnerowi.
Okej. Może teraz.
Dobrze zdryplować przeciwnika tym długim. Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Rumunia.
No i obrońca zdołał odebrać mu piłkę.
Rumunia.
Stracił piłkę, równowagę. Czas na przerwę. Sędzia zakończył pierwszą połowę.
No i mamy koniec pierwszej połowy.
Niezbyt ciekawy był ten mecz w pierwszej odsłonie.
Ja widzę po czasie, że wy na pewno nie zobaczycie go całego.
Pozostaje mieć nadzieję na lepszą drugą połowę.
Statystyka, bla bla bla. Wznawiamy mecz i zasuwamy na drugą stronę boiska.
Zapraszam na drugą połowę meczu. Torgele.
Torgele okulele.
Twarda walka, no i traci piłkę.
A i był tam drugi. Ale przycięcie, widzieliście to? A płyta czyściutka.
Marica.
Także zdarza się tutaj jakieś chrupnięcia.
Bardzo dobre podanie. Przerywa akcję wślizgiem. No, dobry odbiór po stracie Piłki.
Także widzicie, taki nudny gameplay, <laughs> taka nudna 15-minutówka. O, myślałem, że jednak będzie faul, ale
No z tak daleka nie da się zaskoczyć bramkarza. Sędzia liniowy pokazał, że piłka opuściła boisko i za chwilę rozpoczęcie od własnej bramki.
nie było źle. I lecimy spróbować coś wykombinować.
Ładna wymiana. Marica. Czy będzie dośrodkowywał? Z większości indywidualnych pojedynków wychodzi dzisiaj zwycięsko.
Faul.
Brawo. Uciekł obrońcy i wciąż ma piłkę. Dardaj. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Dobra, teraz my mamy piłeczkę, może w końcu.
W ostatniej chwili przejęli.
Niestety.
Rat. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Znowu za późno, naciskałem już podanie.
Sędzia gwizdże, jaka będzie decyzja.
Karteczka czerwona.
Ależ brutalny atak na nogi, nie na piłkę.
<laughs> Zobaczcie powtórkę rad, czyli szczur.
To jest wręcz chamskie zagranie.
Dokładnie, szczurza akcja typowa. Bez piłki.
Seleshi. Gera. No i zgranie w pole karne. I piłka trafia do obrońcy.
No i zasuwamy, może teraz.
No, kolejne udane przejęcie.
No dupa.
Sędziowie czasem przerywają takie akcje. Poczekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny.
No i faul.
Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Ależ przytomność umysłu obrońcy.
Nie wyszedł do tej piłki.
Brawo! Piłka chodzi jak po sznurku. I piłka wybita do przodu.
Out.
Od zapłon rozpoczął grę.
Okej, także widzicie, bez jakichś moich zbytnio zbędnych komentarzy tutaj. Tak prezentuje się Fifka 10. Ja powoli się z wami żegnam, bo tak naprawdę nie mam zbytnio tutaj co komentować, bo się nie znam tak naprawdę.
Dość nerwowe wybicie, ale najważniejsze, że skuteczne. Piłka poza boiskiem będzie rzut rożny.
Dlatego pośmiejcie się z mojego skilla i trzymajcie się na razie. Hej, zobaczymy się w następnych filmikach. Na razie.
Marica. Dobrze dograł. Świetnie zblokował. Bez